Złoto to często pomysł początkującego inwestora, ale kto tak naprawdę powinien rozważyć dodanie złota do swojego portfela i ulokowania w nim części swoich oszczędności? O tym dokładnie w tym odcinku. Zapraszam. Cześć, ja nazywam się Piotr Cymcyk, a to jest kolejny z odcinków D N A Rynków o złocie. W poprzednim materiale udowadniałem, że jeśli już chcesz inwestować w złoto, to fizyczna forma jest najlepszym rozwiązaniem. Link do tego materiału znajdziesz w opisie filmu, ale tym razem będę chciał się skupić na tym, dla kogo złoto najlepiej nadaje się do portfela. A przy okazji będzie też do zgarnięcia sto złotych. Jeśli w ogóle stawiam takie pytanie, to czy złoto jest uniwersalnym rozwiązaniem dla każdego? Nie, według mnie nie jest to rozwiązanie uniwersalne dla każdego. Uniwersalne, dobre dla każdego inwestora aktywo powinno generować trwały wzrost wartości przy jednoczesnym wypłacaniu jakichś przepływów do portfela, no i najlepiej jakby jeszcze nie było zbyt zmienne i zbyt wahliwe. No niestety brutalna prawda jest taka, że przy tak zdefiniowanej uniwersalności żadne aktywo nie jest uniwersalne i nie ma jednego idealnego aktywa dla każdego inwestora. No i naturalnie oznacza to, że złoto również takim uniwersalnym aktywem dla każdego nie jest. Złoto nie generuje przepływów pieniężnych dla inwestora. Akcje mogą generować dywidendy, obligacje mogą generować odsetki, nawet nieruchomości mogą generować płatności z najmu. No w przypadku złota jedynym sposobem na wzrost wartości portfela jest wzrost wartości samego złota. Jeśli więc zależy Ci na przepływach i gotówce generowanej ze swojego portfela, no to złoto nie jest tym, co spełni te założenia. Osoby na przykład, które już są na etapie konsumowania swojego majątku i tych wypłat, które majątek generuje, no tym bardziej złotem nie będą jakoś wybitnie zainteresowane. Zwłaszcza że samo złoto również nie rośnie dynamicznie na wartości. Zdarzają się oczywiście lata, gdy złoto wzrośnie o trzydzieści procent w rok, na przykład w dwa tysiące dziesiątym. Zdarzają się oczywiście także takie, gdzie spadnie trzydzieści procent w rok, na przykład w dwa tysiące trzynastym, ale co do zasady to jest aktywo o takich dość niewielkich wahaniach i stosunkowo niskiej zmienności. Jeśli więc jesteś też na dopiero początku drogi inwestora, no to również bądź świadomy, że złoto nie pozwoli Ci zbudować gigantycznego, wielkiego majątku. Z dokładnie tego powodu ja złota w swoim własnym portfelu nie posiadam. Mój profil ryzyka jest po prostu zbyt agresywny na złoto. Nie przeszkadzają mi wahania wyceny o kilkanaście, kilkadziesiąt procent i czekanie czasem nawet lata, żeby osiągnąć satysfakcjonujący i interesujący mnie zysk. Ale to nie jest strategia Odpowiednia dla większości inwestorów i na pewno nie będzie to strategia odpowiednia dla osób na przykład w wieku pięćdziesiąt lat i wyżej, którym już dużo bliżej do emerytury niż dalej do emerytury. No to w takim razie dla kogo to złoto się w ogóle nadaje? Kluczem do zrozumienia sensu posiadania złota w portfelu jest zrozumienie, jak złoto zachowuje się w różnych sytuacjach na rynku. Inwestor powinien traktować złoto jako sposób na obniżenie zmienności, obniżenie wahań całego swojego portfela. Innymi słowy, jeśli dodasz cząstkę złota do swojego portfela, to okaże się, że zmniejszysz jego ryzyko i nawet jednocześnie będziesz w stanie do pewnego momentu zwiększyć średnią stopę zwrotu, którą ten portfel będzie dla ciebie generował. W dużym stopniu będzie wynikało to z zachowania się złota w trakcie najgorszych okresów dla akcji. Na tym wykresie widać, jaką stopę zwrotu osiągało złoto w najgorszych kwartałach dla rynku akcji. Jak widać, rzadko kiedy fatalny wynik akcji był zbieżny z fatalnym wynikiem złota. Takie zachowanie wpływa bezpośrednio na wynik całego dobrze zbalansowanego portfela. Oczywiście kryzysy geopolityczne czy kryzysy finansowe nie są kryzysami, zwłaszcza w takiej dużej skali, które da się przewidzieć od tak i już wszystko jest jasne i już wiemy, jak powinniśmy się przygotować, że akurat w tym momencie trochę więcej złota do portfela dodać. Dlatego też inwestor, który czerpie z tego tytułu korzyść, z tego zmniejszenia wahań portfela, powinien po prostu utrzymywać jakąś część stałej ekspozycji na złoto. Długoterminowe badania stóp zwrotu pokazują, że takim optymalnym udziałem złota w portfelu, który składa się jednocześnie z akcji i obligacji, jest dwadzieścia procent udziału w złocie. Tak wygląda średnioroczna stopa zwrotu i ryzyko, jakie inwestor ponosiłby, posiadając w portfelu akcyjno-obligacyjnym określony udział złota. Najlepszy stosunek przeszłego zysku do ryzyka otrzymywany był przy poziomie około dwudziestu procent alokacji. To ona pozwalała na jednoczesne zmniejszenie wahań portfela oraz zwiększenie średniorocznej stopy zwrotu. No tylko że te testy uwzględniają okres od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Obejmują one więc okres, gdy obowiązywał jeszcze tak zwany system z Bretton Woods, no, który mocno wpływał na realną e, wycenę złota. W systemie z Bretton Woods teoretyczne kursy walut krajów uczestniczących w tym systemie miały być oparte na parytecie złota. Finalnie doprowadziło to co prawda głównie do dominacji amerykańskiego dolara, ale to już temat na zupełnie osobny odcinek. W każdym razie Bretton Woods ostatecznie załamał się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, więc dla bezpieczeństwa i lepszej przejrzystości tych danych warto spojrzeć na takie, które sięgają swoją analizą dopiero od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a nie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. I tutaj bardzo ciekawe badania przeprowadziła firma Wisdom Tree. W okresie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego roku sprawdzali oni, jak zachowałby się portfel zbalansowany, taki portfel sześćdziesiąt czterdzieści, gdzie sześćdziesiąt procent udziału stanowią obligacje, a czterdzieści procent udziału stanowią akcje, gdyby dodawać stopniowo do tego portfela małą alokację złota. Efektywność była tutaj mierzona wskaźnikiem Sharpe'a, który łączy w sobie zarówno stopę zwrotu, jak i ryzyko, które trzeba było ponieść, żeby tę stopę zwrotu osiągnąć. Myśl o wskaźniku Sharpe'a jak o takim średnim zwrocie, jaki można uzyskać ponad inwestycję kompletnie wolną od ryzyka na jednostkę, jedną jednostkę zmienności. Dlaczego to takie ważne? Dlatego, że poza osiągnięciem na przykład stopy zwrotu rzędu stu procent, inwestor musi być jeszcze w stanie przetrwać wahania cenowe, które takiej stopie zwrotu by towarzyszyły. Niestety większość inwestorów gigantycznej zmienności, która w efekcie później może generować gigantyczną stopę zwrotu, nie jest w stanie przetrwać i przeżyć i za szybko wychodzi po prostu ze swoich inwestycji, no i tyle by było z tej wielkiej, gigantycznej stopy zwrotu. Dlatego to nie tylko sama stopa zwrotu jest ważna, ale też ryzyko, jakie po drodze należało podjąć. W każdym razie im wyższy wskaźnik Sharpe'a, tym oczywiście lepszy jest ten portfel. Jak to wygląda w badaniu? Na dolnej osi jest procentowy udział złota w portfelu. Za każdym razem przy dodawaniu jednoprocentowej alokacji w złoto udział obligacji i akcji był tak zmieniany, żeby trzymać tą proporcję sześćdziesiąt czterdzieści. Niebieska linia pokazuje, jak będzie zmieniać się właśnie wskaźnik Sharpe'a przy stopniowym dodawaniu złota. Najwyższy wynik otrzymamy przy alokacji około dwunastu procent złota w całym portfelu. Przez ostatnie blisko pięćdziesiąt lat inwestor był więc w stanie zabezpieczyć częściowo swój portfel. To bez konieczności w sumie ponoszenia za to ubezpieczenie i zabezpieczenie jakiejkolwiek opłaty. I jednocześnie nawet odniósłby z tego tytułu korzyść. To właśnie w takich sytuacjach złoto dobrze sprawdza się w portfelu indywidualnego inwestora. Jeżeli zależy Ci na zbalansowanym zarządzaniu własnymi oszczędnościami, a wzrost bezpieczeństwa w pewnym momencie zaczynasz cenić bardziej niż wzrost stopy zwrotu, którą możesz osiągnąć, to właśnie wtedy dokładanie do portfela takiego udziału złota w wysokości dziesięć do piętnastu procent całego portfela ma jak najbardziej sens. I na szczęście nie ma już problemu z uzyskiwaniem stopniowej, częściowej ekspozycji.
na złoto mniejszymi kawałkami. Partnerem tego odcinka jest firma Goldsaver. Goldsaver to sklep internetowy będący częścią grupy Goldenmark, gdzie złoto można kupować w niewielkich częściach. Nie każdy portfel stać w końcu na jednorazowy zakup większej ilości złota od razu. Tymczasem kupowanie minimalnych ilości, na przykład w sztabkach jednogramowych, to mocne przepłacanie za cenę kruszcu, a dzięki Goldsaver można kupować złoto w niewielkich częściach, aż uzbiera nam się cała sztabka. Gdy suma
Kupionego przez nas złota przekroczy jedną uncję, to możemy odebrać sztabkę w formie fizycznej.
No i oczywiście nie trzeba czekać aż do uzbierania się pełnej sztabki, żeby swoje złoto sprzedać. Dowolną ilość złota można kupić za pomocą kilku kliknięć. Strona jest bardzo prosta w obsłudze i po rejestracji można w zasadzie od razu zacząć dodawać złoto do portfela. Społeczność D N A może również odebrać specjalny bonus w wysokości stu złotych do pierwszej swojej sztabki. Żeby go otrzymać, rejestracji musisz koniecznie dokonać za pomocą linka, którego znajdziesz w opisie tego filmu, a bonus zrealizuje się automatycznie, gdy uzbierasz w swoich oszczędnościach pełną sztabkę. Miłego inwestowania. Daj mi znać, co Ty sądzisz o złocie w portfelu. Czy masz złoto w swoim portfelu? A jeśli tak, to dlaczego, jakie argumenty do Ciebie trafiają? A jeśli nie masz, tak jak na przykład również ja, to też podziel się informacjami, dlaczego nie masz Ty akurat złota w portfelu. A jeśli ten materiał Ci się podobał, to nie zapomnij dać łapkę w górę, kliknąć ikonkę dzwonka, kliknąć guzik subskrybuj. Dzięki temu Ty dostajesz informacje o kolejnych odcinkach, więc żaden Ci nie ucieknie, a ja, że te materiały Ci się podobają. Na sam koniec chciałem jeszcze serdecznie zaprosić Cię do wersji Premium D N A Rynków, gdzie o wiele więcej analiz poszczególnych spółek z Polski, z zagranicy, analiz makroekonomicznych i gospodarczych możesz znaleźć, przeczytać i wykorzystać do podejmowania bardziej świadomych decyzji inwestycyjnych, z czego korzysta już ponad siedmiuset pięćdziesięciu inwestorów, którzy są na co dzień z nami i na co dzień komunikują się na specjalnym, zamkniętym serwerze na Discordzie, gdzie również pokazuję swoje prywatne portfele inwestycyjne, jeden emerytalny długoterminowy, taki na lata, i drugi krótkoterminowy, spekulacyjny, w sam raz na takie okresy większych zawirowań rynkowych. Więcej informacji na ten temat znajdziesz tutaj pod tym linkiem, który również znajduje się w opisie tego filmu. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.